Z tej strony Aniulec pięćdziesiąt dwa i was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj gramy w Clothing Mall V trzy. Oczywiście dzisiaj kończę wyzwanie Ubierz się na żółto ty, od mojej widzki. Oczywiście yy, wybrałam sobie jeszcze jeden kolor, tak więc mam nadzieję, że zostawicie lajka i subika z dzwonem. No a my lecimy. Yy, więc tak, yy, pierwszy kolor, który sobie postanowiłam wybrać, będzie to kolor taki czarny. Tak, kolor czarny. Yy, więc mam już wybrane włosy. Teraz idziemy po animację chodzenia. Animację weźmiemy sobie taką. Oczywiście sama ten kolor wybrałam i co, naj-, co, yy, co najbardziej lubię z Korbloxa, czyli z takiej jednej postaci, lubię to, że można korzystać z niego, z Korbloxowej nogi. Dobra, idziemy te-, teraz koszulka, mm, okulary. Tutaj chyba nie ma żadnych czarnych ubrań. No, są. Dobra, idziemy po minkę. Dobra. I ja, na drugi raz to się przybiorę już za tą, tą. O, to pasuje lepiej. Wiem, że widać tutaj brzuch mojego awatara. Ale grunt, że chociaż jest dobre. Dobra. Idziemy dalej. O. Oczywiście będę wybierać różne inne. Idziemy po czarną torebkę. Ech. Dobra. Teraz taki słodki piesek, żeby było również trochę na słodko. O. Czaputę. Taką czapkę jakby. <laughs> No. No idziemy po kolejne rzeczy. O.
O. Teraz jest to, teraz wyglądam bardzo dobrze. E, tutaj za bardzo nie widać tego, tutaj tych różnych rzeczy. Jakaś Denaksy. Zaakceptuję. E, tu nie ma na razie żadnych tutaj. W tamtym tym. Mhm. Tutaj mamy. Okej. A co to już byłam? O. Dobra. Dodaj. Dobra, teraz idziemy po... O tutaj. Dobra, tutaj grzywki nie potrzebuję. Bo już i tak jest fajnie. Wow. Mhm. Idziemy. Idziemy po kolejne ciuchy. Po kolejne czar- czarne ciuchy. I one powinny gdzieś tu być. Ja wam mówię serio. One powinny gdzieś tu być. Dobra, tutaj mamy kolejne. Wzięłam sobie czarnego misia. Okej. Okay. No, Kurde, przypomniała mi się ta jedna z piosenka. Dobra. O, to dobre, to tego szukałam właśnie. I tego też. Dobra. Tutaj mamy... Kurde. Czy coś tu może jeszcze mamy czarnego? Mamy taką maskę, a ja maski nie potrzebuję. Dobra. Sprawdźmy. Coś czarnego tutaj potrzebuję. Nie ma nic. Jest tylko taki napoik, ale on jest pomarańczowy. Do...
Dobra. O, weźmiemy sobie takie coś. Tutaj mamy te... Dobra, tyle mam ciuchów założonych. Yy, sprawdzajmy dalej. Ale gdzie to jest? Dobra. Sprawdźmy, czy jest tu coś czarnego. Jest pingwinek. Dobra. Dobra, wezmę takiego pingwinka słodkiego. Dobra, tutaj teraz kolczyki. Weźmiemy takie czarne ser... O. Pójdziemy do Scary. Mhm. Dobra, idziemy dalej. O, tutaj, u, tu coś jeszcze mamy. Zobaczmy. Dobra, mamy tutaj jakieś te. Damy takie, o, takie serducho. O. O Jezus, co ja, co ja zrobiłam? Nacisnęłam, żeby kupić to i nie mam robuxów. Wszystko wydałam. Dobra. Jakby coś to nie pieniądze, tylko wiecie, robuxy. O, to jest spoko. To jest czarne. No przynajmniej mam spodnie czarne. Dobra. No, po prostu prawdziwy, taki fajny czarny ze mnie. Należy no spell. Kurde. Przypomniał mi się kiedyś taki trend z Robloxa. Chciałabym go zrobić. Dodaj.
Idziemy ta, tutaj do tego sklepu. Albo dobra, nie będę marnować czasu. No i wykonujemy ostatni challenge, czyli kolor żółty. No, tak mi napisała Wicka, więc ta, lecimy z tym kolorem i wyzwaniem. Bo wykonałam już, żeby się ubrać na kolor brązowy i kolor fioletowy. Niestety nie zdążyło mi na ostatnią rundkę czasu. Dobra, tak więc pozdrawiam wszystkich moich widzów. Dobra, lecimy z żółtym kolorem. Na pierwsze oko, co mi się rzuca, no to takie włosy. Sobie weźmiemy. Dobra. Teraz jedziemy po... Pojedziemy tutaj po to. Tutaj ja nie przyjmuję takich obcych osób bardziej. Nie chcę mieć zapchanego, zapsa- zapchanej listy znajomych. O, i, i mamy pierwszą koszulkę, której, którą bardzo chciałam założyć. Teraz musimy znaleźć jakieś żółte takie spodenki. Nie mogę ich za bardzo znaleźć, powiem wam. Ale za to, ma, ale za to makijaż, no to weźmiemy sobie jakiś tam. Dobra. Y, tutaj storeb, y, tutaj teraz. Czy mamy w ogóle jakąś animację kupioną? Dobra. Dobra, mamy już trzy. No to dobra. Teraz idziemy po jakąś torebuszkę. Weźmiemy kaczuszkę. Kurde, nie widać za bardzo tej kaczki. Muszę wziąć krótsze włosy. Dobra, idziemy. Hmm. To musimy sprawdzić, czy są jakieś itemy tutaj. Takie żółte, fajniutkie. Najpierw sobie założę taki kapelusik, a, a później to zobaczymy, czy jest może jakiś ten. Powinien to być chyba strój kaczuszki. Tak, powinien, bo go widziałam raz. Dlatego najpierw sobie założę taki. No nieźle. Fajne mi kolory zaproponowała moja Wicka.
Tutaj mam jakiś popiół y, dwa K. Dobra. To idziemy tutaj. O, mamy żółte spodnie, ale w sumie ja żółtych spodni nie potrzebuję. Tak jest lepiej. Tutaj nic nie ma. Tutaj też. Tutaj. Tu, tu mamy grzywki też również, ale ja nie potrzebuję. Bo tak jest też lepiej. O, taką kaczkę. Zapomniałam, że ona jest na górze. Był, właśnie brałam chyba z parę dni temu. Może nawet tydzień temu, nie wiem. Teraz tutaj. Dobra, tutaj y, chyba nic już nie ma. Co widzę, to co więcej, to musimy po prostu tutaj patrzeć to w dobrą stronę. O. I akurat jest pszczółka. Dobra. Yy. To zobaczmy, jak to wygląda na mnie. O Jezu, to mi koszulkę skasowało. Dobra, to, to wygląda teraz dobrze. O wiele lepiej. Dobra. Dobra, weźmiemy sobie cytrynkę i zobaczymy, jak ona wygląda. Dobra. Okej. Dobra. Idziemy tutaj po tą głowę kaczuszki, no i we... Wow! No, no nieźle mi, wy... nieźle mi wychodzi, powiem wam. Co do tego. Dobra. Yy, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Hmm. O, są kolczyki żółte. Dobra. Skrzydła weźmiemy.
Przymierz. No i idziemy. Dobra. I tak właśnie wygląda mój strój, więc bardzo kreatywny pomysł mi dała Wicka. Bardzo popieram. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka i subika z dzwonem pod tym filmem. No i widzimy się. Pa, pa!